Siema, Antoni, pobudka!
Dzień dobry, panie Andrzeju. Jak pan się czuje po wczorajszej imprezie?
Wspaniale, chociaż ostatni drink to był błąd. Powiedz mi lepiej, jak wygląda mój kalendarz na dziś? Myślałem pojeździć rowerem.
Przeniosłem kilka spotkań, które i tak uważał pan za nudne, na jutro. Więc przez najbliższe osiemnaście godzin i trzydzieści trzy minuty jest pan całkowicie wolny.
I to właśnie mi się podoba. A jak z pogodą?
Prognoza nie wygląda obiecująco, ale jak pan zwykle mówi, nie ma...
Nie ma złej pogody, jest zbyt mało kawy i żelek, żeby ją znieść.
Tak, to prawda. W takim razie może zamówię panu pizzę. Akurat po powrocie będzie pan pewnie głodny.
Świetny pomysł, Anthony.
Czyli jak zwykle, Monte Carlo.
Dokładnie. A teraz wybacz, mam sporo kilometrów do nadrobienia. Puścisz moją muzykę?
Z przyjemnością, panie Andrzeju.